Shenzhen bez żadnych dodatkowych kosztów. Czarny Piątek jest w tej chwili na promocji, także możesz go mieć taniej. Ja dodatkowo umieszczę kod rabatowy w opisie, więc możesz mieć jeszcze taniej. A darmowa wysyłka na stronie Trading Shenzhen jest informacja, jak ją zrealizować. Wpisujesz po prostu dodatkowo kod FREE. Te kody się łączą. Sprawdziłem, także zajebiście. Satisfaction. Oh, satisfaction. I od razu mamy Never Settle. Informację. Okej. Przypomina mi to dość mocno Oppo. I mamy tutaj tackę. Urządzenie do tacki. Bo tacka to w smartfonie. Urządzenie. Tak jak w Oppo, to samo. Instrukcja obsługi i pokrowiec. Również z tego samego bardzo dobrego plastiku. Taki chrobowaty, nie wiem, czy to widzicie. Ja może zbliżę, żeby to taka ciekawostka to jest, bo to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, to jest takie chrobowate i to powoduje właśnie idealną sferę trzymania się palców twojego urządzenia. No właśnie, żeby się zabezpieczyło, żeby się nie rozbiło. A w środku również. No i jest urządzenie OnePlus. Wyjmijmy je sobie, ale zostawmy je na bok. I, o, troszeczkę inaczej niż w Oppo. Zobaczmy, co tutaj się nam kryje. Jest, jest. Tak, to jest to. Brandowany przewód. Czerwony. Bardzo ładny. I ładowarka. Tym razem 100-watowa. 100 wat. Wow. Zmniejszymy troszkę, żeby było dla Was przyjemniej. Typu A. Oczywiście konwerter jest w zestawie i taki konwerter gdzieś tutaj miałem. O, jest. No właśnie, i taki konwerter przychodzi, zakładamy i możemy podłączyć do naszego polskiego gniazdeczka. Jeśli mieszkasz w Anglii, no to możesz dostać konwerter angielski. To i on w pełnej klasie. Powierzchnia dość śliska, mam wrażenie, że troszeczkę inna niż w Oppo. Krawędzie zaokrąglone, również troszeczkę śliskie. Przycisk zasilania jest na odpowiedniej wysokości, no takiej maksymalnej, że nie kurczę palca, ale już podgłaszanie muszę sięgać. U góry IRDA, dwa mikrofony, a może nawet trzy mikrofony, nie jestem tego pewny, mam wrażenie, że to może być kolejny mikrofon. Dwie anteny, suwak fizyczny, Trzy różne pozycje, dwie anteny i u dołu tacka na SIM, dwa mikrofony, dwie anteny, USB typu C i głośnik. Oczywiście brand Hasselblad, a gdy zbliżymy do kamer, ujrzymy piękny zestaw kamer. Ja troszeczkę postaram się sfokusować lepiej. O, mamy tutaj mikrofon, trzy kamery, flash i widzimy optyczną stabilizację definitywnie w kamerach. Widzimy ją? Widzimy taki ring, taką gumkę dookoła, to jest stabilizacja, no i gigantyczny, jakby nie było, obiektyw OnePlus. Linii papilarnych. Pięknie. Co za genialnie wyglądający ekran i piękna tapeta. Sprawdźmy sobie te tapetki, bo chyba jakieś nowe. Oczywiście, proszę zobaczyć, Live 10 Diament. To nowość, jeśli chodzi o dedykowane tapety, a te już widzieliśmy w Oppo. Te również widzieliśmy, ale również piękne. Góry również, ale w takiej rozdzielczości, wow. No grubo, można byłoby powiedzieć. Kwiaty również są genialne. Wow. No jest to jakość niesamowita. Tam też widzieliśmy i dodatkowo możesz sobie pobrać jeszcze więcej. Jest tego sporo. Głównie jakichś tam chińskich. Tak, proszę Państwa, to jest urządzenie z Chin, więc jaka jest różnica? Przykładowo wychodzimy sobie w lewo i mamy widgety zamiast Google Newsów, prawda? A Google Newsy mamy tam, te widgety możemy sobie wyłączyć, zmieniać, dodać inne i tam inne skasować. W aplikacji, o tutaj, proszę bardzo, Google Newsy i możemy sobie przeglądać. No, taka jest różnica. W iPhone'ie też są w aplikacji Google Newsy, z tego co pamiętam. Można sobie... O, tu jest jakaś taka zakładeczka. O, slider, I agree. O, skróty, kalkulator i tak dalej. Fajnie, fajnie. To pierwszy raz włączenie, więc on będzie się nam prosił o takie tam jakieś zapytania. Co zauważyliśmy? Jest po polsku sklep Play, portfel, Gboard i przykładowo wchodzimy do sklepu Play i mamy po polsku. Proszę bardzo. O, możemy wyjść logiczne, tak klasyczne, siłownie, sportowe. Na przykład chcemy coś sobie napisać. Jest po polsku. Halo. Nie, to halo to jest nie po polsku. To znaczy po polsku, ale jest tak samo po angielsku. Na przykład myślę, o już, widzisz, już jest myślą, mycie, także podpowiada, albo w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. I ładnie nam tutaj to daje. No i różne w Google Newsach znaleźliśmy. Jest oryginalna przeglądarka, ale to raczej sobie ściągnąć googlowską. Chroma. O, Chroma można sobie ściągnąć i na przykład stół z powyłamywanymi nogami.
Ładnie nam złapało. To jakaś taka knajpa jest w Warszawie. O, to ciekawe, ciekawe. No i jak widzimy, jest po polsku portfel i tak dalej. Zobaczmy sobie informację o urządzeniu i mamy Snapdragon 8 Elite, 6000 mAh, Silicon Carbon Battery. To jest, proszę Państwa, najnowsza technologia bateryjna. Zobaczymy, jak to będzie się nam tutaj używać. RAMu 12 i kamery 30, 50, 50, 50. Szybkie ładowanie 100 W przewodowe, 50 bezprzewodowe. No i gigantyczny 6,82 ekran. I oczywiście Android 15. Sprawdzamy dostępność aktualizacji. Czy są jakieś dostępne? Aktualizacje przychodzą codziennie, proszę Państwa. Jestem już zmęczony tymi aktualizacjami. Co chwilę aktualizacja. Ja już go zaktualizowałem oczywiście do najnowszej. Tu mam po angielsku. Najnowsza aktualizacja poprawia. Rozdzielczość ekranu to aż 3168 na 1444. To bardzo wysoko. Oczywiście możemy zmniejszyć, by oszczędzić baterię, zrobić automat albo adaptywną. Przyspieszanie na sztywno 120, 60, automat lub jaką tylko aplikację chcemy, możemy zmienić na 90, 120 lub 60. Bardzo fajne funkcje. Funkcje funkcjami, ale kamera. Ten smartfon może nagrać maksymalnie do 8K 30 klatek na sekundę, a z przedniej kamery 4K 60 klatek na sekundę. Jesteśmy w przedniej kamerze. Czy wyeksponuje nam tutaj niebo, rozświetli niebo? Tak, mocno rozświetlone. Jak wyjdę z kadru, to powinno skompensować i widzimy chmurki. Ok, jest dzień pochmurny. To niebo jest takie białe w rzeczywistości, więc te różnice nie będą duże, tak jakbyśmy mieli błękitne niebo, prawda? No, taką mamy pogodę dzisiaj, ale szybko, jak widzimy, kompensuje. Stabilizacja? Bardzo dobra. Pełne wyciągnięcie ręki do vlogowania, bardzo szeroko, jasno, rozświetlone. Podoba mi się. Najważniejsze pytanie. Czy ma autofokus? Proszę bardzo. Oj, opa. No. No nie ma. W Oppo też nie ma. W bliźniaczym smartfonie. Także, ale wiecie, no. Okej, nie ma tego autofokusu, więc makra nie zrobisz. Czyli jakbyś chciał coś z bliska pokazać, no to nie bardzo. Ale tak, ja jestem w detalach, mniej więcej tam widać. To nie jest jakoś strasznie, rozumiesz? Mamy również coś takiego jak Voice Enchantment, czyli okej, Voice Focus, tak się to nazywa w tym. No to samo, tylko inna nazwa. I teraz powinno by mieć słychać bardziej kierunkowo, ale jest tu cicho, co jest rzadkością w tym parku. Dodatkowo nie ma wiatru. Bardzo dobra pogoda. Słychać tego pana w tle?
Wyłączę. Ok. Kontynuujemy do szerokiego obiektywu. A propos, nie możemy przechodzić między obiektywami przód i tył podczas nagrywania jak w Samsungach, czy w Huawei'ach, czy Honorach, ale możemy spauzować i zrobić zdjęcie. Bach. Szeroki obiektyw. Troszkę koloru. Przejdźmy się. Hashtag PP. Ktoś zostawił grosika. Hashtag PP. Dobre to jest. Dobra, lecimy dalej. Kolor, kolor. Czy jest autofokus? Jest makro, także w detalach możemy pięknie pokazać narzeczonej kwiaty. Proszę bardzo. Mokre. Na przykład chcesz pokazać, prawda, narzeczonej tego brudnego liścia. Proszę bardzo. O. I każdy detal jest, każda żyłka jest wyeksponowana. No bo jakby nie było autofokusu, to wyglądałoby to... O, w głównym obiektywie też. To nieźle. Robi wrażenie. No dobrze, a gdybyś chciał vlogować, tak to będzie wyglądało. Vlogujesz z szerokiego obiektywu. Wbudowane mikrofony, i tutaj jest z przodu mikrofon, ale z życia wiem, że zawsze jak jesteś przed kamerą, to słabo słychać. Za kamerą dobrze, ale przed słabo. Trudny test. W głównym obiektywie lampa. Czy to się uda? Ładnie łapie. I to nawet bardzo ładnie. Ło! Z głównego obiektywu tak dobrze? To już mi się przypomina Vivo, bo Xiaomi miał tutaj problem. Oppo też troszeczkę nie łapał. A tu, a OnePlusik? Bach. Jakbym się pomylał nazwy, to sorry, ale tutaj kręcimy OnePlusikiem. No. Za dużo smartfonu. Dobra. O. Proszę bardzo. Makro. Każda kropka. No widzisz, widzisz? Da się, da się. I teraz zobaczymy, jak jest przechodzenie. Jak jest z przechodzeniem? Ty, jak ładnie, patrz. I bach, i ładnie przeszło. Czasami smartfony mają problem z tym i zaczyna autofokus świrować. Za późno jest, albo za wcześnie. Ładnie. Pięknie, ale to chodzi. No, inżynierowie z OnePlusa dopracowali nowy model. W trybie takim selfie. Ładnie, podoba mi się. Autofokus jest numero uno. No i oczywiście jest 8K, gdzie w Oppo tego 8K nie ma. Proszę ja ciebie. Ale wyglądają wręcz identycznie. Czy 8K użyjesz kiedyś? No, sprawdźmy to 8K.
Does something to me, can't figure it out. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a Heart of gold. Always got my attention. Beautiful soul. Beautiful soul. Heart of gold. Beautiful soul. Always got my beautiful soul. Heart of gold. Beautiful soul. I feel the magic when we touch. Yeah, still get that first time feeling rush. She's laid back and casual. A real homebody is wonderful. Yeah. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold. Always got my attention. Beautiful soul.
Czy szpiegowanie sąsiadów się powiedzie? O, przechodzenie między obiektywami też agresywne, ale 18 razy. No oczywiście, jak jest stabilnie, patrzcie, jak stoi. Sąsiad ma Polsat, a sąsiadka nie ma jej przy oknie, ale światło się świeci. Może kiedyś będzie. Taki żart po prostu, no. Stabilnie. Troszkę muzyczki na końcu. Muzyka, można powiedzieć, z tych głośników jest średnia. Trochę taki wobbling. Ale porównujemy oczywiście do flagowej drużyny, z którą będziemy porównywać to urządzenie. A drużyna jest zacna, bo mamy i Oppo, mamy i Vivo, mamy i Xiaomi. Także czołówka światowa. Który będzie najlepszy, który będzie najpiękniejszy, który będzie najfasniejszy? Tego dowiemy się w następnych odcinkach. Subskrybujesz, lajkujesz. Pamiętaj, że kody rabatowe, jak i teraz na Czarny Piątek, cena jest zacna, nie do przebicia. A urządzenie spodobało mi się bardzo i mam wrażenie, że może zostać moim codziennym
Can't resist. This might be heaven
smartfonem. A to już jest coś.
I see perfection and a heart of gold. Always got my attention. Beautiful soul.